Otrzymasz dalsze wieści, gdy wrócimy do Delty.
Rozumiem.
Będzie co opowiadać innym Quen, gdy uda nam się wrócić do domu.
Nie spodziewam się, by łatwo zaufali byłemu specjaliście od ryzyka.
Na początku nie, ale poprę cię.
Podobno nadzorcy znają sposób na śledzenie fokusa wróżbity.
Enki dowiedział się, jak skutecznie ukryć fokus. Pokazał mi tę sztuczkę podczas naszych lekcji.
Wychodzi, że Enki wszystko przewidział.
Zawsze dostrzegał ryzyko, inaczej by nie przetrwał.
Theoa, Rokomo, widzę, że jesteś wolny. Wypuścili cię po tym, co się stało z wyprawą Enkiego?
Po powrocie do Wielkiej Delty czeka mnie sąd. Admirał mówi, że zrobi co w jego mocy, ale prawdopodobnie i tak trafi do więzienia. Nie szkodzi. To lepsze niż samotna śmierć na wyspie. Poza tym będzie okazja do przysłużenia się sprawie.
Najgorliwsi przeciwnicy znajdują się w więzieniach. Cesarstwo nie chce męczenników.
Były admirał, córka nadzorcy i ktoś z rodu cesarskiego.
Już od dłuższego czasu usiłujemy się do nich zbliżyć. A dzięki nowym sojusznikom uzbrojonym w fokusy i wiedzę dziedzictwa, kto wie, może wstrząśniemy cesarstwem.
Macie przed sobą długą drogę. Powodzenia.
Dziękuję, Aloy. Dzięki tobie w końcu udało mi się zrobić coś dobrego. Dla Enkiego i dla Quen.
Ręk już nie zaszkodzi, więc łatwiej będzie dostarczyć fokus do domu. Brakuje nam Enkiego, ale jeszcze wiele pracy przed nami.
Nie wiem, czy jeszcze się spotkamy. Niebawem stąd odpłyniemy. Ale wiedz, że zawsze będziesz mieć wdzięcznych sojuszników za oceanem.